Hej, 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 cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku, widzowie, na moim kanale. I dzisiaj sobie co pięć minut zmieniamy grę, więc mamy czterdzieści jeden, czyli o czterdzieści sześć zmieniamy grę. Szybko sobie tu przechodzimy parkour w Robloxie, zaczynamy od Robloxa tradycyjnie. Później sobie przejdziemy do mm, Minecrafta, może, czy tam Stumble Guys od razu, żeby było na telefonie, tak. Szybko speedrunujemy, speedrunujemy, my się tutaj niczego nie boimy, tak. To jest bardzo łatwy parkour. Wybrałem, żeby ani razu nie zginąć, tak. Bo spodobało wam się, <clears throat> jak co każdą, jak co każde dniecie, co, co, co każdą śmierć zmieniam grę. Bardzo, bardzo wam się to spodobało. sześćdziesiąt osiem wyświetleń łapki w grę, więc bardzo dużo jak na mnie, co nie tak? Jak na mój kanał to bardzo dużo, więc dziękuję. Więc teraz co pięć minut zmieniamy grę. Zostały nam jeszcze mm, cztery minuty, cztery minuty, cztery minuty nam zostały. Jak chcecie, żebym co dziesięć minut zmieniał grę, to musi być pięć łapek w górę tym razem, żeby kolejny taki podobny odcinek się pojawił, tylko że tym razem co dziesięć minut. No. Także, że tu na tym muszę skakać, ale dla fanu będę skakał, tak? Ładny Roblox znaczek. O, patrzcie, widzicie, ja tu na tym muszę skakać, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwona, bo zbliżamy się do pięciuset subskrypcji już, aż pięćset subskrypcji, no. Aż pół tysiąca subskrypcji do... Mam pomysł, mamy styczeń, czwartego stycznia do... Kurde, bo teraz godziny nie słowice. Do końca stycznia wbijamy pięćset subskrypcji i nie wiem, i robimy jakiś specjal, nie wiem, rodzaj Robux, nie wiem, jakiś coś takiego, co nie? Bo pamiętajcie, że dwudziestego trzeciego stycznia jest zakończenie daily już. Czy już niewiele dni zostało, nie wiem, ile odcinków zostało w sumie. czterdzieści trzy, czyli jeszcze o, trzy minuty, trzy minuty jeszcze. Więc proszę zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwonek, bo ja chcę bardzo, ale to bardzo być to pięćset subskrypcji do końca stycznia. Bo dwudziestego trzeciego stycznia mam urodziny, więc taki prezencik fajny by był. Widzicie, ja tu tylko wystarczy, że będę chodził X D. Więc mm, ba-, ba-, bardzo łatwo parkour sobie wybrałem. Mamy jeszcze trzy minuty piękne. Na pewno już za niedługo dwie. Będziemy musieli zmienić gierkę. Gdzie jestem? Ja jestem tu na żółtym etapie na razie, czyli w ogóle nie jestem blisko. No to tak idzie, to nie idzie w górę, no dobra, dobra. Jeszcze dwóch minut mi zostało, halo. Co jest?
Później sobie zagramy, nie wiem, jakiegoś Stumble Guysa znowu. Mm, jakiegoś może. Nie, już nie, nie, nie. Tylko jeszcze dwie, dwie minuty, jeszcze dwie minuty, więc speedrunujemy ładnie, speedrunujemy, patrz. Pum, pum, nie możemy przekroczyć limitu czasu, nie możemy ten limit czasu przekroczyć, tak. Wystarczy, że tu chodzę. Siemanko. Oj, oj, aż wypadłem, o, o, oj, oj, dobra, jest. Mm, teraz będę musiał sobie tak chodzić. Fajnie. Bum! Pip, pum, widzimy. Lecimy. Ile nam zostało, ile nam zostało, ile nam zostało? Za niedługo, za niedługo mi się wydaje, że minuta nam zostanie. Robloxa. Pum! Minuta nam została, minuta nam została. Ja sobie kupił dywan. Po co wydałeś? No, no, nieważne. Dobra, patrz, ja to speedrunuję, już ja to już speedrunuję. Patrzcie, ale pięknie, ale pięknie, ale pięknie. Pięknie, czy będę piękne? Nie. Odwróć. Końcę. Musimy teraz jeszcze sobie kontrolować czas. Bo za niedługo koniec gierki Robloxowej parkurowo. Ja chyba już wiem kiedy. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć. Już jest. Dobra, więc jesteśmy od razu, klikamy zagraj, bo mamy... Chwila. pięćdziesiąt sześć. Tak jak wcześniej znowu. W. No. Nie, o pięćdziesiąt cztery kończymy gierkę Stumble Guys pięćdziesiąt cztery. No. Więc zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwona, pamiętaj właśnie o tym, bo chcę bardzo, bardzo bić pięćset subskrypcji. Mapa się nam losuje. Losuje się jakaś fajna, jakaś fajna, jakaś fajna, bardzo fajna, jakaś bardzo fajna, bo powrót do Stumble Guysa przy okazji jest, więc no łapka. Nie. Minutę nam już up. Mm. cztery minuty Stumble Guysa tylko teraz mam. Prawie z tej gierki mam tylko cztery minuty. Ale laguje ta mapa. Te mapy nigdy tak nie lagowały. Nie, nie, nie. To i tak będę musiał na nich czekać.
Bum. Um, um, dobra. Um. Prze, prze, przechodźcie tu szybko, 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 szybko. Więc widzowie, będzie kolejna mapka się nam losowała, więc zostaw szybko w górę. Dobra, nieważne. Mm. Mamy tu takiego gostka, takiego, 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 tu jest miło, tu jest miło, taki piękny, taki X X X dwa trzy. Ale ciekawe, co nam się to właśnie. Ciekawe, jaka mapa nam się wylosuje na półfinał. Ćwierćfinał, no to się mówi o półfinał, no, no jakoś tak. Dobra, mm. No i tu, tu już nam zamarnuje, pójdzie nam czasu, bo zostało nam tylko trzy minuty. Widzę, że ludzie cisną. Oj. Jej. Bum. Nie zapomniało się, tak? Tych dobrych czasów w dwa tysiące dwudziestym trzecim, dwa tysiące dwudziestym drugim w Stumbleguys'ie się nie zapomniało, tak? Tych triczków, skrótów, wszystkich pięknych, widzę, jak tam minie czas, bo nam zostało tylko dwie minuty, to będę musiał wyłączyć Stumbleguysa w trakcie, więc niech oni to szybciej przejdą, no, panie Mikołaju, przyjdź tam. No, pan Mikołaj się nie dostanie. Nie dostał się. Tak. A my gumę, chwila. A my gumy, tak. Dobra, nieważne. Dziwne to było, przepraszam za to. Przepraszam, przepraszam za to, było mega dziwne. Szybciej dwunasta pięćdziesiąt dwa jest. Bloga, like serdeczności. No to troszkę to wiem, potrwa. Na pewno przekroczymy czas, więc będziemy musieli po prostu właśnie. Chyba, że każdego będziemy wyeliminowywać. To każdy, to jakoś nam się może to uda. Może ja sam przegram, to wtedy będzie źle. Dobra. Jeden wyeliminowany, jeden wyeliminowany, dwóch wyeliminowanych. Dobra, jest git. Mam została tylko minuta. Właśnie sam gdzieś by mógł być na co dziesięć minut. To wtedy by mi się mega spodobało. Bum. Bum. Dobra, jest, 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 jest. Mamy finał, mamy finał. Tylko szkoda, że będę musiał wyjść. Minie mi czas. Za chwilę muszę to sprawdzać, no nie. On jest mocny, on jest mocny. On się nie poddaje.
No i tak odpadłem, dobra. Mega. Wyeliminował mnie tu gościu. Wygrywa. Przy okazji na mniej czas, tak? Coś tak właśnie czuję. Że czas nam nie chce minąć, no. Minął. Hej, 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 hej. Witajcie w Minecrafcie, widzowie. Teraz mamy pięć minut, mamy y, trzynaście pięćdziesiąt dwa. Mamy pięć minut na zbudowanie pięknego domku. Na serwerze domowy, tylko troszkę się oddalmy. Tu to, o tutaj, to, tutaj to zbudujemy, co nie? Tu, żeby to nie było aż tak blisko tych domków dom, w domu wy, więc zaczynajmy, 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 zaczynajmy. To nawet nie musi być równe, to będzie najmniejszy domek na świecie, prawda? Albo nie będzie równy. jeden, dwa, trzy, cztery, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy już taki mini kwadracik. I teraz będziemy lecieć z tym. To musi być najmniejszy domek. Musi być speedrun świata. Widzicie, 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 gdzie, na jakim etapie jestem? Bum. Zrobiłbym tutaj ostatnie już piętro pięknie. Ostatnie piętro. Kurde, nie ma na tym świecie. Nie. Nie, co ja robię? Dobra, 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 dobra. To będzie szybko, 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 szybko. Nie wiem, ile mam jeszcze czasu. Mam jeszcze cztery minuty, no. Dobra, nieważne. Jest tak ciemno w dupie tutaj. Dobra, szybko, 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 szybko. Mam jeszcze cztery minuty. Dobra, szybko, szybko. Szybko, a gnoju. Cztery minuty mam! Nie! Szybko, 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 szybko. Dobra, tutaj <clears throat> pięknie wszystko będzie leżało. Mogę sobie przygotować rzeczy od razu, no. To by było rozsądniejsze, zdecydowanie. Ale co ja poradzę, ja mam, jestem słaby, nie myślę tak. Mam weekend, to nie będę myślał, co nie? Po co komuś myśleć na weekend? Może przez to, żeby zbudować nasiona byle jakie. Nasiona pszenicy. Może być. Może być, bo ja chcę to tak zrobić pięknie. Chcę to tak pięknie zrobić. To będzie najmniejszy domek i będzie miał jeszcze farmę swoją, więc woda. Tu jeszcze trzeba to postawić. Tu woda. I teraz pięknie bierzemy sobie właśnie wodę. Mamy pięć minut, więc szybko trzeba zrobić. Wodę.
I sadzamy tu pięknie. Tu woda. Tu łóżko od razu mam. Skrzynia. Ile mam jeszcze minut? Mam jeszcze dwie minuty. Nie, trzy. Trzy, ej, to jest spoko. Czy to jest jednak spoko? Dobra, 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 dobra. Mam być najmniejszy domek. Taki szybki domeczek. Możemy to głębiej trochę zrobić. Oj, to coś takiego. Takie o, i idźmy tam. Nie wiem, coś takiego. Ja nie wiem, po co to jest, nie? Po prostu, żeby ten domek był ideolo. To jeszcze weźmiemy sobie <clears throat> drzwi. Szybko najmniejszy domek na sywy na świecie. Widzowie, to ma być najmniejszy domek. Najmniejszy drewniany domek. Mam minutę jeszcze. Dwie minuty jeszcze. Nie. Mam minutę jeszcze. Dwie minuty, no. Teraz to tak po prostu traciłem czas. Jejku, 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 dobra. To wszystko raczej możemy na razie usunąć pięknie. I dodać tu ogrodzenie, ogrodzenia wokół domku. Ogrodzenie wokół domku. Dobra, szybko. Szybko. A nie, no starczy nam czasu akurat. Na to to nam akurat już starczy czasu. Boom. Boom. Boom, boom. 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 Boom, boom, boom. Boom, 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 boom. Pięknie. Pięknie. Uuu, pięknie. Teraz jakieś kwiatuszki dodamy wokół i będzie git. I moim zdaniem domek będzie pięknie gotowy. Oczywiście najlepsze kwiatuszki, jakie są tylko na Minecrafcie, czyli pum, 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 pum. Tutaj tak pum, tutaj tak troszeczkę różyczek damy, pum. To jeszcze tak tulipany, o. Pięknie. I mam jeszcze, ile mam jeszcze? Minutę. Mam jeszcze minutę. Nie. O. No minutę mam jeszcze. Dobra. I dajmy sobie tu szybko. Pum, pum. I jest git. I już koniec czasu. Więc w dzisiejszym odcinku widzę to było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwona. Elu!